To jest trzydziestka w ogóle. Ale leci teraz do mnie bokiem, nie ma co strzelać amramem. To była taka wizja startu, bardzo słaba. <laughs> Pocisk, nie we mnie. Chyba F szesnaście, znaczy jakaś A dziesiątka lata. Ale niestety musisz umrzeć. <laughs> Bo cię streamer nie chciał ratować. <laughs> siedem mil. Możemy wejdziemy w nim z nim dogfight. A, ale bym dobry. Proszę by zostawić, może się uda. Dopalanko. Dawaj, ciśnij go. Dawaj, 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 dawaj. Mam co prawda trochę uzbrojenia, ale powinniśmy dać sobie radę. Dobra. Ustawił się do mnie. Nie strzelaj, nie strzelaj. Chodź w dogfight, chodź w dogfight. Mówię, nie strzelaj. Nie mam master armu. Puścił? Nie. Okej, flary, flary. Flary, bardzo ładnie. Okej. Fights on. Dobra, mamy dogfighto. Nie musisz strzelać flarami, bo ja nie mam sidewinderów. Ja wiem, że to o tym nie wiesz, ale... Aj, ucieka. Wygrywa. Zrobimy low jojo. Proszę się odpiechniczyć. Co to jest na drugiego? Wypierdzielaj, bo będzie ban z serwera. Chamstwo na serwerze zawsze. Aj, uciekł. Dobra, Zory jest na mojej dupie. Teraz ja jestem pragnienie. Ja, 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 dobrze, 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 dobrze. Spokojnie. Ciągniemy go.
To jest nawet więcej niż piętnastu tysięcy złotych. Nie było mowy, czy chodzi o wartość po denominacji. Teraz poproszę kamerkę.
Raczej nie. Przegrywamy to. Przegrywamy. Wygrywamy. Dawaj, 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 dobrze, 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 dobrze. Ciśnij go. Mocno w niego wejść. I teraz się odbić i będzie nasz dopalacz. Tak. Foresight mode. Ja mam dużo uzbrojenia, ale ja go nie zrzucę. Zginę, ale nie zrzucę tego uzbrojenia. W drugą stronę. Spróbujemy go wciągnąć do góry. On wejdzie mi na dupę.
To był bardzo zły manewr, że ja od niego odciąłem, ale dobra, nabraliśmy prędkości ładnie. Dawaj. Będzie miał szansę, ale ja wyciągnę nosek do góry. Tak jest. Zrobimy rolkę. On zrobił kobrę? No come on, to jest nie fair. Pugaczow, ty mendo. Dlaczego ty to wymyśliłeś? Power. Dobra, teraz już jest mało śmiesznie, bo ten koleś wygrywa. Cały czas wygrywa. W drugą stronę. Powinienem zwolnić teraz. Teraz zrobimy zwolnienie. Nie? Teraz będziemy naciskać, bo on spierdzielił. Dawaj, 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 dobrze, dobrze, trzymaj go. Tak jest. Ciągnij joystick. Radar chwytaj. Jest. Dobrze, odciągaj joystick. Tak. Teraz go mocno pociągnij, jestem trochę za daleko. Dawaj, dawaj. Będzie szansa, jeszcze nie. Teraz odgiąć się. Będzie szansa, jeszcze nie. Teraz odgiąć się. Y, czy twój samolot może to zrobić? Czy jest w stanie twój jakikolwiek piękny samolot zdezintegrować inny samolot? Nie, to może zrobić tylko F szesnaście. Czy ktoś ma jeszcze wątpliwości, że F szesnaście jest najlepszym samolotem w D C S-ie? Nie ma rąk. Nie widzę rąk. Dlaczego? Bo zamknąłem wam usta. Tym manewrem pokazałem wam, co jest wspaniałego w D C S-ie, jak to używać. Dziękuję, do widzenia. Kończymy stream.